Dzień dobry!
Cześć!
Ależ tęskniliśmy.
Polsat Superhit Festiwal.
Wracamy i bawimy się.
Dwa gorące festiwalowe dni!
Widzimy się w Sopocie dwudziestego piątego czerwca.
Przywita was Kleo, a o tym, że wciąż płynie w nas gorąca krew, przekona Beata i Bajm.
To będzie wieczór gwiazd, muzyki i kabaretu.
Najlepsze kabarety, najlepsze skecze.
Akurat my coś o tym wiemy.
W sobotę dwudziestego szóstego czerwca zagrają najlepsi z najlepszych oraz wyjątkowy gość specjalny.
Po raz pierwszy w Polsce zwycięzcy Eurowizji dwa tysiące dwudziestego pierwszego Måneskin.
Opera Leśna zadrży w posadach.
Polsat Superhit Festiwal.
Jesteśmy umówieni.
dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego czerwca od dwudziestej.
Wydarzenia to główne źródło aktualnych informacji w Polsce i najpopularniejszy program informacyjny w kraju. Tworzymy najbardziej wiarygodny i obiektywny serwis informacyjny. Wydarzenia codziennie o osiemnastej pięćdziesiąt w Polsacie i Polsat News. Jesteśmy zawsze w centrum wydarzeń. Otwarty umysł, subtelna dociekliwość, poczucie odpowiedzialności za słowa. To nowy przepis na konkretne śniadanie Rymanowskiego w Polsat News i Interii. Na żywo w telewizji i w internecie. W każdą niedzielę o dziewiątej pięćdziesiąt pięć. Śniadanie Rymanowskiego w Polsat News i Interii.
Uwaga! Pilnie potrzebna jest krew. Dlatego zgłoś się do Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Oddaj krew i uratuj czyjeś zdrowie i życie. Więcej na w w w kropka gov kropka p l ukośnik N C K lub w w w kropka twoja krew kropka p l.